Nawiedzenia. A on zna już Boga, on poznał Boga. On się modlił o wiele rzeczy i widział rzeczy, które przychodziły, tak? Tylko że mówi, ja mam czas. Ale ja mówię, nie wiem, czy masz czas, bo tu jest napisane dziś. Jeśli Jego głosu słyszysz, to masz nie zatwardzać serce, jak podczas buntu. I druga ważna wskazówka z tego fragmentu jest, że chrześcijanie są w buncie. Pamiętacie list do Efezjan, że niegdyś byliście synami oporu, w których był opór, w których był bunt i gdy byliście prowadzeni przez diabła. To jest wprost napisane. Ale też jest wskazówka z listu do Efezjan, że najpierw musisz umrzeć, bo jeśli ty nie umrzesz, to władca tego świata, który rządzi w powietrzu, jest teraz w synach opornych. To jest napisane działa, on wciąż działa. To jest list do Kościoła. I wśród nich i my bowiem żyliśmy niegdyś w pożądliwościach ciała, ulegając woli ciała, tak, zmysłów i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Ale to jest napisane, że powinniśmy niegdyś takimi być. A dzisiaj w Kościele te same rzeczy są, co były po prostu wśród niewierzących, tak? Są cudzołóstwa, są zdrady małżeńskie i nagle ludzie mówią w ogóle, że no nie, no to tak tam Bóg pobłogosławi. Kiedyś do mnie jeden człowiek dzwonił i mówi, Bóg to jakoś pobłogosławi. Ja mówię, Bóg nawet tego nie dotknie. Obejdzie to szerokim łukiem jak perzynę, którą Kain mu złożył, tak? Kain też nazbierał chwastów, mój Boże, ześlij tu na to ogień, tak? Bóg dalekim łukiem od tego minął. Bóg jest święty. To jest bardzo ważna wskazówka. Bóg jest święty i nie dotknie niczego, co jest skalane. Tak? Czyli wracamy do tego fragmentu. Nie rozpoznali, nie zatwardzajcie czas serc. I 9 werset. Gdzie kusili mnie ojcowie wasi i wystawiali na próbę, chociaż oglądali dzieła moje przez 40 lat. Widzisz to? Ja mówię, pisz sobie pamiętniki. Przyjdzie do twojego życia kolejna próba i nie będziesz mógł się ostać, jeśli nie będziesz miał wyraźnie podziękowania w zeszycie, że dnia tego i tego Bóg uzdrowił twoją chorą nogę i przychodzi kryzys, ty to czytasz, mój Boże, uzdrowiłeś moją nogę 4 lata temu, dziękuję Ci, że w dzisiejszej sprawie też odniosę zwycięstwo, bo jesteś ze mną. Jesteś na wieki ten sam, tak? A jest napisane, że co? Bóg współdziała ku dobremu ze wszystkimi, którzy Go miłują. To jest twoje słowo, oprzyj się na Jego słowie, przecież współdziałasz ku dobremu, a nie widzę dobrego. To wtedy Duch Święty mówi do ciebie, zbadaj serce. <laughs> Tak, Dawid dlatego tak dobrze dawał badać swoje serce. Mój Ojcze, Boże, badaj moje serce. Dlatego miałem wstręt do tego pokolenia. Słyszysz? Bóg miał wstręt do swoich dzieci. Bóg miał wstręt. A ludzie myślą, że nie, Bóg nie będzie miał wstrętu, że ja dzisiaj cudzołożyłem, bo tak mi się chciało i poszedłem na baby, tak? Jeden mi kiedyś powiedział, że poszedłem do nierządnicy, bo też miał tam chuć, był w jakiejś tam rozsypanej relacji, przeczytał, że tam jakiś ze Starego Testamentu poszedł do nierządnicy i on poszedł do nierządnicy. On mi pisze takie bzdety, nie? Ale mi to w Biblii jest napisane. Ja mówię, już ty człowieku, gdybym cię tą Biblią w łeb przeczesał, to byś może oprzytomniał.
Zawsze ich zwodzi serce. Słyszysz to? Miałem wstręt, bo co się dzieje? Zawsze zwodzi ich serce. Zawsze. Tak? Czyli nie pozwól, żeby cię serce zwiodło. Ostatnio jednej osobie mówiłem, pilnie strzeż swojego serca. Jeśli pozwolisz, żeby twoje serce było zwiedzione, nie wejdziesz w Boże obietnice. Nie poznali też oni dróg moich, czyli widzisz, co się cofa. Do piątej Mojżeszowej, jeśli ty poznasz drogi Boże, jeśli kroczysz nimi, jeśli dajesz sobie w sercu pogrzebać i je czyścisz, tak? To wtedy będziesz widział rzeczy dobre, ale jeśli nie, to przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do odpocznienia mojego. Ale dobra nowina, co się w liście do Hebrajczyków trafiła. <laughs> 4:7, jeszcze tu jest taki fragment. Dziś, aha, drugi raz jest powtórzony, drugi świadek, zaznaczyłem to jeszcze, żebyście w swoich Bibliach podkreślili. W czwartym rozdziale Hebrajczyków jest powtórzony ten werset, że dziś, jeśli jego głosu słyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. To jest bardzo ważne, tak? Mateusza 15:8. Tutaj jest klucz w ogóle. Ten werset jest kluczem. Ja go wiele razy czytałem, a ostatnio naprawdę mnie dotknął. 15:8. Obłudnicy, od 7 czytam. Dobrze prorokował o was Izajasz w słowach. Jezus nie był miły dla Żydów. Nagle im mówi obłudnicy. Lud ten czci mnie wargami, słuchaj tego uważnie. Lud ten czci mnie wargami. Wracamy do słowa. Pamiętacie? Rzekł, powiedział, pomodlił się. I to jest napisane, lud ten czci mnie wargami, ale serce jego, czy serce ich jest daleko ode mnie. Słyszysz to? Słyszysz to uważnie? Rzekłeś coś, ale twoje serce jest daleko od Boga. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. I koniec, kropka. Czyli wracamy do początku. Najpierw siekiera, najpierw wyrąbać to, czego nie zasadził ojciec, potem dać się dobrze narzeźnić przez wino ogrodnika Jezusa, żeby cię tam podsypał, tak, dobrymi nawozami, potem cię będzie przycinał, obierał cię jak cebulę i gdy ty zaczniesz być w nim połączony, to wtedy jest napisane, wydasz wiele owocu. A wtedy zobaczysz łatwość, że wow, kocham cię całym sercem i ty mi wszystko dajesz, o co poproszę. Tak? Tylko zobaczcie, ile jest rzeczy po drodze. Przebaczenie pierwsza rzecz. Ja będę o tym uczył niedługo, bo ja wiem, że to jest temat tak śmierdzący w Kościele na odległość, że podejrzewam, że w ogóle wielu ludzi nawet tego nie rozpoznaje w sobie. Tak? Teraz zobaczcie jeszcze dalej. Przejdźmy do 15. Tak? Jesteśmy w tej samej Ewangelii, 15 Mateusza.
I Jezus tu właśnie powiedział w 13, że wszelka roślina, której nie zasadził Ojciec, będzie wykorzeniona. Mówi, zostawcie ich, to są ślepi przewodnicy ślepych. Ciekawa wskazówka, dokąd ślepy ślepego zaprowadzi. Obaj wpadną w dół. Tak? I Piotr rzekł mu, wyucz nam to podobieństwo. On rzekł, to jeszcze tego nie rozumiecie. I Jezus tu mówi kulminacyjne słowa w ogóle do nas, do wierzących ludzi, że nie to, co wchodzi do ust i idzie do żołądka i na zewnątrz się z nas wydala kala człowieka, tylko to, co wychodzi, czyli znowu wracamy do aparatu naszej mowy. Tak? Ludzie potrafią bardzo niefajnie, niemiło się odzywać w swoich małżeństwach. Jak emocje im sięgną zenitu, to się wyzywają lepiej niż na tym świecie się wyzywają ludzie. Tak? Się śmieję, bo ostatnio do mnie pisał człowiek związany duchem homoseksualnym. Chyba spodobało mu się moje profilowe zdjęcie i dodał mnie do znajomych i mi pisze, wiesz, jestem heteroseksualny, ale lubię robić za kobietę, jestem, i dodał mi, słuchajcie tego, to było najlepsze, dodał mi, jestem bardzo miły, kulturalny, łagodny, tak? Co ty na to i proszę nie śmiej się ze mnie. I ja mówię, nie, no, ja się wcale z ciebie nie śmieję. Mówię, prowadzę społeczność chrześcijańską, jestem pastorem i mogę ci pomóc wyjść z twojego związania. Jak pojechał wiązankami w trzech linijkach ze mną, to aż mi poszło w pięty. Ty klecho taki, ty tam jakiś, nie? I nagle mnie usunął, zablokował i już nie był taki miły, grzeczny i kulturalny, tak? Zobaczcie. Już do Agaty, chyba muszę zdjęcie sobie zmienić, bo nawet mężczyźni mnie już tam zaczynają wyszukiwać. Dziękuję wszystkim, którzy mnie pozdrawiają, to nie do was, ale no takie sytuacje są, patrzcie na to. Czy nie rozumiecie, że to, co wychodzi, to pochodzi z serca i to kala człowieka. Z serca bowiem pochodzą, Jezus tu mówi, złe myśli, czyli zobacz w ogóle, gdzie się zaczyna wojna. W naszym umyśle i pierwsza jest co? Zła myśl. Zła myśl na sytuację. Ona powoduje, że z naszych ust wyjdzie niewłaściwe słowo, niewłaściwe rozpoznanie. Tak? Potem dalej mówi, co będzie. Zabójstwo, potem cudzołóstwa, potem rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa. Fałszywe świadectwa będą nas dotykać na pułapie dziennym. Ja już to wiem. Będą fałszywie o nas mówić. Do mnie obcy ludzie mówią, ty wiesz, co oni o tobie powiedzieli. Ja mówię, ale wiesz, co mnie to mało interesuje, bo że już nie ja, tylko Chrystus we mnie. To, co mówią, mówią na mojego Pana i sami za to odbiorą, tak? Bo ja się nie wziąłem z kapusty, tylko po prostu Bóg mnie do czegoś namaścił i przeznaczył. A kto tego nie rozpoznał, jego problem, tak?
A jest napisane, co zrobi mi, to tak jak źrenicy mojego oka. I to proste rzeczy są biblijne. Ja nie tykam się pomazańców Bożych, już się nauczyłem i mówię, Panie, niech mnie Twoja ręka boska chroni, żebym wystąpił przeciwko jakiemukolwiek namaszczeniu w tym kraju, czy w Europie, czy na świecie, swoimi ustami i osądził. Nauczyłem się jedno, a co z Benny Hinnem? Sługa Boży, Bóg go powołał, Bóg go osądzi, Bóg go odwoła. A co z Panem takim, jak najbardziej charyzmatyczny? Proste, tak? Tak, że patrzcie, jak to jest bardzo ważne. To kala człowieka, jedzenie nieumytymi rękoma, w ogóle nie ma w tym żadnego znaczenia, tak? Jest napisane, że to jest taka hipokryzja nasza. Jeszcze zobaczcie, pokażę wam tylko taki szybki fragment jeszcze tutaj poza to nauczanie z listu do Jakuba, bo tu są dwa fragmenty, od razu przeczytam pierwszy, tak, że właśnie to, co w modlitwie pańskiej ludzie mówią i nie wódź mnie na pokuszenie. Ja mówię, a Bóg to jest akurat taki Bóg, który wodzi wszystkich na pokuszenie, bo On w niebie sam ulega pokusom, lata za krótkimi spódniczkami aniołków, które stworzył, tak, i On tak ciebie tu kusi. To jest napisane przez Boga, Jakuba 1:13. Przez Boga jestem kuszony, to mówi Bóg bowiem nigdy nie jest podatny na pokusy do złego. To jest po pierwsze. Jeśli kiedykolwiek Boga oskarżałeś za jakąkolwiek rzecz w swoim życiu, musisz z tego spokutować. Jeśli powiedziałeś, Panie, nie dałeś mi pracy, Panie, nie uzdrowiłeś mnie, w ogóle Bóg z tym nie miał nic wspólnego. Bóg nie jest ani na pokusy podatny, jest Bogiem, w którym nie ma żadnego zamieszania i daje tylko dobre dary dzieciom swoim. Jeśli nie dostajesz dobrego daru, nie dostajesz uzdrowienia, nie dostajesz dobrej pracy, nie dostajesz naprawionego małżeństwa, proste, weź winę na swoją klatę i się z tym zmierz. Coś jest u ciebie nie w porządku. To są proste rzeczy, elementarne. Mówię wam elementarne rzeczy. Możecie rzucać we mnie kamieniami, ale mówię to, co jest w słowie. Lecz każdy bowiem bywa kuszony przez własne pożądliwości. To po pierwsze, którego pociągają i nęcą. To po drugie, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, to po trzecie, tak? Czyli rodzi się grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. I to jest napisane, nie błądźcie. Pamiętacie, co mówił wcześniej, to co czytałem wam z Hebrajczyków? Błądzili, nie rozpoznali, 40 lat chodzili, manna z nieba się sypała, a cały czas chodzili w upadłym duchu, w narzekaniu, w buncie, tak? A mogłeś to Boże inaczej zrobić, a ja to bym zrobił najlepiej, tak, tak. Ja mówię, my nie możemy się bawić w Boga. Uwaga, nie zamieniaj ról z Bogiem. Jesteś dzieckiem Bożym pod warunkiem, że cię Duch Boży prowadzi, ale to On jest wciąż Bogiem, to On siedzi na tronie, to On ma berło, którym cię może tam lekko po czuprynie przejechać lub puścić jakiś piorunik spod swojego tronu, tak? Zależność jest prosta. To my jesteśmy rodzicami, jeśli nimi jesteśmy, a nie dziecko, które się zaczyna ci szarogęsić, bo mu hormony skaczą, tak?
I też te tematy każdy z nas przepracowuje w domach teraz, nie?
Tak jest.
O powściągliwości języka z Jakuba. Kolejna wskazówka na nasz aparat mowy. Dopuszczamy się bowiem wszyscy. Trzeci rozdział listu do Jakuba. Dopuszczamy się wszyscy bowiem wielu uchybień. To jest napisane wprost. Wielu uchybień. Słyszysz to? Nie, że napisał Jakub, że jesteśmy tacy błogosławieni, bo jesteśmy tacy święci, tacy wspaniali, tylko dopuszczamy się. I jeśli ktoś w mowie uchybia, ten nie uchybia, ten jest mężem doskonałym. Czyli jeśli nie uchybiasz w mowie, jeśli nie dasz się na niczym pochwycić. Pamiętacie to zdanie z Ewangelii? Jezus nie dał się na niczym pochwycić i oni odchodzili. Oni przychodzili zawsze z kamieniami w torbach z Biedronki nazbieranymi i mu zadawali pytania, tak? Jezus ich uczył na rynkach, w synagogach, na stopniach kościoła. Oni mieli dobre bryłki nazbierane i zadawali mu pytania. Co powiesz z tym, a co powiesz z tamtym? A on nie dał się na niczym pochwycić i odchodzili. Kurczę, znowu go nie mogliśmy na niczym pochwycić. Zauważyliście ten fenomen? To byli ludzie, którzy w ogóle nie chcieli nic zmienić w swoim życiu, tylko chcieli skrytykować Syna Bożego, którego nie rozpoznali. Tak, nie rozpoznali czasów nawiedzenia. I Jezus powiedział, nie nade mną płaczcie, biadolcie nad wami, nad waszymi dziećmi, bo zobaczycie za 30 lat, co z wami Rzymianie zrobią. Tak? Jeśli koniom wkładamy, aha, i to jest dalej napisane, jeśli ktoś w mowie nie uchybia, jest mężem doskonałym, który całe ciało może utrzymać na wodzy. Widzisz to? Całe ciało trzymasz na wodzy, jeśli twój język dobrze trzymasz, brzydko mówiąc, w gębie. Tak? Ile ja rzeczy kiedyś nagadałem zbyt pochopnie, mnie język wyprzedzał. Język i emocje często szły przede mną, tak? Przed tobą idzie Pan, a przede mną nie szedł Pan, tylko szedł mój głupi język, tak? Z piekła rodem rozpędzony. Ja, wiecie, jak się uczyłem nad tym panować? Zgryzałem go. Zgryzałem go i przełykałem krew. I się nauczyłem już potem nie odpowiadać. Ludzie mnie prowokowali, a ja się nauczyłem brać nad tym autorytet. Nie było łatwo. Tam jeszcze potem sobie gdzieś czasami w kącie coś tam przekląłem, czasami coś tam ze mnie wypłynęło, ale to już było coraz rzadsze, tak? To było już takie rozmyte, a potem to już w ogóle zobaczyłem, że mam luz w temacie. Czy o mnie mówią tak, czy siak, czy mnie tam ktoś sprowokuje, coś powie, tak? Zaczynam być mężem doskonałym. Takim chcę być. I trzymam na wodzy mój głupi język, bo zaraz wam pokażę. Jeśli koniom wkładamy w pyski wędzidła, czyli te poprzeczki, wiecie, tak? Jak konia się trzyma, aby były posłuszne, to kierujemy całym ich ciałem. Czyli jest znowu wskazówka, że całe twoje ciało idzie za Panem językiem, tak? Także i okręty, chociaż są tak wielkie i gwałtownymi wichrami pędzone, kierowane bywają maleńkim sterem tam, dokąd chce wola sternika, czyli sternik steruje wielkim okrętem, mały ster, tak? Kilwater, czy jak to tam się nazywa, to co jest na dole w łodzi.
Tak samo i język jest małym członkiem, lecz pyszni się z wielkich rzeczy. Uwaga, język jest mały, pyszni się z wielkich rzeczy. Lecz jakże wielki las zapala mały ogień. Masz świetne porównanie. I język jest ogniem, język jest wśród naszych członków swoistym światem nieprawości. Zobacz, co mówi Jakub o tym. On jest nieprawy. I dodaje, kala on całe ciało i rozpala bieg życia, sam będąc rozpalonym przez piekło. Niefajna informacja. Twój język, jeśli nie masz przemiany umysłu, jeśli nie jesteś nowonarodzoną osobą, jest pędzony przez piekło. I dlatego bardzo łatwo nazwiesz swoją żoną na K, tak? Albo przeklniesz tam jakiegoś sąsiada, tak? Czy coś innego zrobisz, bo po prostu nie jesteś jeszcze dzieckiem Bożym. I z tym fenomenem zderzają się chrześcijanie, którzy poznają Boga. Bo oni poznają Boga, zachłysną się pierwszą miłością, zachłysną się fajnymi rzeczami, ale uważają, że wszystko mogą, bo potem ich uczą, że mają łaskę. Ale ty masz łaskę i masz czas. Ja mówię, no czas się skraca. Po tym, co widać, jakie sny ludzie zaczynają mieć, to po prostu się czas mocno skraca. Przejdźmy, już kończę to słowo, także zobaczcie, cały czas się pojawiają trzy nierozłączne atrybuty, dwa w zasadzie, no trzy, można powiedzieć, związane z modlitwą. Wiara, która ci jest potrzebna, twoje serce czyste, tak? I to, co jest z twoją mową poprawnego, tak? Zobacz Łukasza 11, 13 werset. Jeśli więc wy, którzy źli jesteście, dobre dary umiecie dawać dzieciom, czekajcie, ja to dobrze czytam, 11, 14 to chyba był. Coś chyba nie to zaznaczyłem, ale chodziło mi o... A tak, dobrze. Jakże więc wy, którzy źli jesteście, możecie dobre rzeczy mówić, tak? Jeśli więc wy, którzy źli jesteście, umiecie dobre dary dawać, to jest w tej kontynuacji, cały ten fragment, jak tam przeczytasz po modlitwie Ojcze Nasz, takim wnioskiem z tego całego wywodu z Ewangelii Łukasza jest, że jeśli wy źli jesteście i możecie mówić dobre, jakże więc wy źli jesteście, możecie mówić dobre rzeczy. Jakże, tak? Jakże, jeśli jesteś zły, możesz mówić dobre rzeczy. No i teraz pewnie się zapytasz, no ale jak ja mam się poznać, że jestem zły? No mówię, osądź się sam. Osądź swój owoc. Zobacz, ile masz owoców ducha. Powinieneś mieć tam 7 czy 8 i zobacz na chwilę obecną, ile owoców masz. Czy masz miłość, czy masz pokój, czy masz cierpliwość, czy masz wstrzemięźliwość, tak? Bo jest napisane, że przeciwko takim nie ma zakonu. To osądź się. Bo właśnie ten fragment pokazuje, jeśli jesteś zły, nie możesz mówić rzeczy, tak, dobrych. Bo jest napisane, że ten sam język, który błogosławi, Jezus mówił, ten sam język nagle przeklina. A to się nijak ma wspak, tak, nie działa. I jeszcze jest bardzo ważny fragment z drugiego listu do Koryntian 4:3.
Uwierzyłem i powiedziałem, czyli tu jest kwestia wiary poruszona w modlitwie. Jest ona jakby dopiero pochodną twoich ust i pochodną twojego języka, tak? Czyli dopiero gdy ty już masz prawidłowe objawienie, to wtedy otwierasz list Koryntian 2 na fragmencie 4 i to jest, czekajcie, tu chyba już to dobrze zaznaczyłem, mając zaś tego samego ducha, tak? Ale zwróć uwagę, tak? Jesteśmy czcicielami, jeśli jesteśmy prawdziwymi czcicielami w duchu i w prawdzie, to wtedy mając tego samego ducha wiary, jak to jest napisane, uwierzyłem, przeto powiedziałem. I Paweł dodaje, dlatego i my wierzymy i wtedy my mówimy. Tylko zwróć uwagę, że ty musisz być zgodny z wszystkimi uwarunkowaniami, które dostałeś od Jezusa. No nie wystarczy ci powiedzieć, Ojcze, to bądź wola Twoja, potrzebny mi nowy wóz i niech mi się on zmaterializuje. I patrzysz przez firankę, nie ma, tak? No nie ma, bo głupi ci nie przyjdzie i ci nie da wozu, tak? Ty musisz wchodzić w wymiar prawdy Bożej. Ale dopiero gdy ty już jesteś w prawdzie, masz serce prawidłowo obrzezane, twój język jest dobrze przycięty, tak, z głębokości twojego wnętrza wypływają dobre myśli, dobre czyny, dobre serce, to wtedy mówisz i wtedy masz. Wtedy zaczynasz kreować rzeczy. Ja zawsze mówię, złe rozmowy psują dobre obyczaje. Wiesz, że przebywanie z przewrotnym spowoduje, że ty będziesz przewrotny? Król Dawid to odkrył. Ja w ogóle unikam rozmów, już się nauczyłem. Wcześniej nie byłem taki mądry. Jak mi ktoś mówi coś na kogoś, to ja w ogóle tego nie słucham. Bo jeśli mnie ten temat nie dotyczy, to ja w ogóle nie jestem zainteresowany, a jest dodane w Biblii, jeśli coś sądzisz, to sądź na podstawie zeznań dwóch świadków. Proste, tak? Złe rozmowy psują dobre obyczaje. I teraz najważniejsza rzecz, do której już podsumowuję nasze nauczanie. Pamiętacie psalm, który ostatnio czytałem, to był psalm 141:2. Nawet nie ten, przepraszam, to nie był 141:2, też wam przeczytam, bo mam dwa fajne fragmenty na temat modlitw, o których jest w objawieniu Jana. Co ciekawe, w ostatniej księdze jest wspaniały fragment, który znalazłem. Wiecie, co tam jest napisane? Może od objawienia zacznijmy. Objawienie Jana 5:8. Zwróć uwagę na to słowo prorocze, które tutaj pada. 5:8. A gdy ją wziął, tak, bo tam jest o wizji baranka Bożego, o księdze, i gdy tą księgę wziął, upadły przed barankiem cztery postacie i 24 starców, a każdy z nich miał harfę i złotą czaszę pełną, słuchaj tego uważnie, wonności, A są to modlitwy świętych. Taki jeden werset bardzo ukryty w objawieniu Jana. Ja go zacząłem ostatnio rozważać. Co to znaczy, że modlitwa jest wonnością świętych? Zobaczcie, większość świata w ogóle się modli. Modlą się ludzie nienarodzeni z Bożego Ducha, modlą się ludzie, którzy gdzieś tam liznęli trochę Ducha Świętego, Boga. Modlą się nieprawdziwi czciciele w duchu i modli się wąskie bardzo grono, bardzo wąskie prawdziwych czcicieli. I wiecie, że jest napisane w Biblii takie fajne zdanie, że wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. I gdy ty chodzisz w pułapie objawienia Chrystusowego, gdy przestrzegasz Jego słowa, gdy masz je wyrysowane na swoim sercu i wpisane w umyśle, wtedy twój pułap modlitewny zmienia się w wonność. Ja to dzisiaj zrozumiałem, że wtedy twoja modlitwa, ona pachnie przed Bogiem. Starcy padają, te czasze składają, one pachną i wtedy schodzi z nieba odpowiedź na modlitwę. Tak? Ja kiedyś byłem taki sprytny, że sobie wymyślałem, ok, jeśli wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego, to ja się podłączę pod sprawiedliwego i ja dostanę to, co chcę. Nie. Bo nie ma w tym czego? Jedności, tak? Co jest napisane? Że Duch Święty zstąpił, gdy byli w jednej myśli, gdy byli w jednym objawieniu, gdy byli czyści. Wiecie, że błogosławieństwo nigdy nie będzie stało przy przekleństwie? Ja to zawsze mówię, jeśli będzie się na przykład taka rzecz zdarzy, że wołają ciebie do wskrzeszenia trupa i pojedziesz z trójką ludzi, to wszyscy muszą być osądzeni przed Bogiem i święci. Bo jeśli ktokolwiek nie domaga, nie zejdzie tam Święty Duch i nie wzbudzi tego ciała. Duch, który jest w nas, On wzbudził ciało Chrystusa, tak? Bo Chrystus był święty. I dlatego dziś w Kościele ludzie mówią, nie ma tyle cudów, nic się nie dzieje. Ja mówię, nie będzie się działo, dopóki się nie obrzezasz, dopóki się nie osądzisz, dopóki nie wejdziesz w pułap świętości, to twoje modlitwy będą smrodem w niebie. Słyszysz to? Mówię bardzo niefajną rzecz i wiem, że mi się za to oberwie, ale taka prawda, bo dopiero wonnością przed Bożym tronem jest modlitwa sprawiedliwego, świętego i na to przychodzi odpowiedź. Jeśli jesteś w jakimkolwiek związaniu grzechu, w miejscu nieprawdy, w miejscu osądu, w miejscu nieprzebaczenia, masz figę z makiem i w ogóle twój smród nie wychodzi poza pułap sufitu. Rozumiesz mnie dobrze? A skąd to wiem, jest drugi świadek.
Drugi świadek, mój ukochany Dawid, który napisał: niech wznosi się ku Tobie modlitwa moja jak kadzidło. I słuchaj tego dalej. Panie, postaw straż nad moimi ustami, a podniesienie rąk moich niech będzie jak ofiara wieczorna. Tak? Dla tych, którzy nie rozumieją, czemu modlimy się z podniesionymi rękoma. Ja zawsze mówię taki obraz, jak dziecko wyciąga ręce do ojca, więc my też wyciągamy, ale jest zaznaczone w Biblii, czyste ręce wznoś przed Panem. Masz nieczyste, to się najpierw osądź, tak? Chyba że jesteś takim aktorem, że grasz głupa przed zgromadzeniem. Jestem taki święty, Panie, przed Tobą, tak? Modli się przed figurą. Także zobacz, co Dawid mówił. Niech wznosi się ku Tobie modlitwa moja jak kadzidło. Do czego zmierzam? Podsumowując już to nauczanie. Tu jeszcze był ten fragment taki, pamiętacie, co wam ostatnio czytałem, że gdybyś ty był posłuszny mojemu słowu, to karmiłbym ciebie wyborną pszenicą. Psalm 81, tak? Lecz mój lud nie usłuchał mojego głosu. Jest zaznaczony mój lud, tak? Ludzie mówią, że tam świat, ja mówię, ale to Bóg kocha świat. Wiesz, że dla Boga jest najważniejsze dziecko odrodzone z Jego ducha i posiew Boży, w którym jest, i świątynia Bożą, którą Ciebie ustanowił. Ludzie mówią, ja nie mam zwycięstw. Ja mówię, no to czytaj list do Koryntian, bo tam jest napisane, że masz Ducha Świętego, a jeśli ty nie szanujesz Ducha Świętego, to tam jest wprost napisane, zniszczy cię Bóg. To nie tak jakby w oryginale, tak, że tam Bóg na ciebie grom ześle, ale Bóg się odłącza od ciebie i ciebie wystawia na pastwę całego piekła. Jeśli ty nie szanujesz tego, co masz, nie uświęcasz życia, nie wykładasz tafelkami swojej świątyni, nie przykrywasz się świętą krwią i nie robisz przemiany umysłu, to jest napisane, co Bóg z tobą zrobi, tak? Ale nie w takim sensie, to jest to, słuchaj uważnie, co mówiłem. Jeśli ty nie chodzisz, to On nie trzyma ciebie za rękę. I Dawid to odkrył. Mówił, niech moja modlitwa będzie wonią, tak? W niebie i moje ręce wyciągnięte do Ciebie niech to potwierdzą. I dlatego chrześcijanie dzisiaj nie mają tylu odpowiedzi na modlitwę, bo po pierwsze nie osądzają swojego serca, po drugie nie przebaczają, mają nieprzebaczenie, a po trzecie nie mają rozumienia, że słowo wypowiadane ma moc. Tak jak mówiłem w Ewangelii Marka, rzekłem, powiedziałem, pomodliłem się. 3 razy masz aparat mowy. Więc jak ty możesz funkcjonować, gdy modlisz się na przykład o jakiś przełom i za 2 dni cię ktoś pyta, a ty już tą swoją modlitwę związujesz. Mówię, a nie, bo tam nie, to nie działa, tak, jesteś uzdrowiony. Nie, Bóg nie działa, znowu mnie tu rwa kulszowa wali, tak, w nery siada. Ja mówię, wyznaniem ust pieczętujesz rzeczy z nieba.
A im bardziej jesteś uświęcony, tym szybciej według objawienia Jana czasza modlitwy się przelewa i spływa na ziemię. I modlisz się i masz. Bo Jezus powiedział w Ewangelii Jana, w kluczowym momencie, gdy modlił się o swoich uczniów, tak, to jest bodajże tam 18 Ewangelia, 18 rozdział Ewangelii Jana i powiedział i wtedy, tak, też dodał to takie tajemnicze słowo, wtedy dopiero cokolwiek będziecie prosić Ojca, da wam, aby radość wasza była zupełna. A dziś chrześcijanin liźnie Boga, tak, nic ze swoim życiem nie zrobi, Panie daj to, Panie daj tamto. Ja mówię, a Pan to taki pan ze sklepu, który ci daje, tak, bo on jest zainteresowany, żeby ci dawać, nie? Bóg jest zainteresowany, żebyś chodził Jego ścieżkami, żebyś miał w sercu Jego słowo, żebyś Go kochał całym umysłem, myślą i rozumem, a wtedy ci będzie dawał. Proste zależności. Powiecie na to amen?
Amen.
Amen. Amen. Więc rozważajcie to słowo, badajcie swoje nerki i serce i wielu zwycięstw wam życzę. Wiem,